Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj czwartek, tak więc dzisiaj przypominam, że są dwa filmy. Ten poranny o piątej rano, a drugi jest o piątej po południu, o siedemnastej. Podcast Tłusta Owca. Zachęcam, zapraszam. Dużo bardzo pozytywnych treści, rozmów z moimi gośćmi, tłustymi owcami, moich kazań i również vlogów, filmów, które Was zainspirują. Bardzo zachęcam. Pamiętaj, wejdź na mój kanał o siedemnastej lub też na moją stronę agata strzyżewska kropka com podcast. Tam również znajdziesz wszystkie odcinki. A dzisiaj już kolejny werset dotyczący Ducha Świętego. Chciałabym, żebyśmy sobie otworzyli dwunasty rozdział i trzynasty werset. Bo wszyscy przez jednego Ducha zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni w jednego Ducha. To jest jakby dwukrotnie wspomniane o tym, że zostaliśmy zanurzeni w duchu, tak? Bo ochrzczeni znaczy zanurzeni w duchu i też napojeni jednym duchem. I teraz bez względu na to, kim jesteś, skąd pochodzisz, jaka jest twoja przeszłość religijna, czy jesteś Żydem, czy jesteś Grekiem. Wiecie, to jest szczególnie ważne jeszcze teraz. W wielu kręgach chrześcijańskich jest taka moda, moda na odkrywanie swoich żydowskich korzeni. Dużym sentymentem wielu chrześcijan darzy Żydów. Fajnie, dobrze, mamy ten naród kochać, błogosławić, ale czasami jest to takie skierowanie swojej uwagi bardziej na cielesność niż na duchowość. Przykładanie jakiejś wagi do tego, jaka jest moja krew, skąd ja pochodzę, tak, że ja w sposób biologiczny pochodzę od Żydów. I, i przykładanie do, jakby zbyt dużej wagi do tego jest, jest błędne. <laughs> Jest po prostu, um, jeżeli przykładasz wagę do cielesności, to zabierasz wagę z duchowości. Tymczasem ten werset i bardzo wiele jeszcze innych wskazuje na to, że nieważne, kim jesteś według ciała, to jest totalnie nieważne. Dlatego, że ważne jest to, skąd pochodzisz duchowo. Yy, dlatego, że jeżeli byśmy przykładali wagę do tych cielesnych rzeczy, no to wtedy jest to jakaś podstawa do, do gradacji pomiędzy chrześcijanami, że jedni są lepsi, drudzy są gorsi, bo jedni pochodzą z jakiejś e, lepszej rodziny albo właśnie lepszej nacji, tak jak na przykład Żydzi, a, a inni z gorszej. Tak? Jedni są z dobrej rodziny, drudzy są z gorszej rodziny. Jedni mają dobre wykształcenie, inni mają gorsze wykształcenie.
I oczywiście te rzeczy mogą służyć, jeżeli służą, a jeżeli nie przeszkadzają, ale mogą też stać się takim miejscem, gdzie rośnie pycha, gdzie ro- rośnie, to nazywam taki ekskluzywizm religijny czy konfesyjny, gdzie ty uważasz, że twój kościół jest lepszy niż reszta kościołów, że, gdzie uważasz, że twoje, twoja narodowość jest lepsza niż inne narodowości, albo twoje pochodzenie biologiczne jest lepsze niż inne. I to jest miejsce pychy i zwiedzenia. O, koteczek przyszedł. <laughs> Koteczek się tutaj ładuje do kadru. Tak więc my wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jednym duchu i również jesteśmy napojeni jednym duchem. To znaczy, że, że od tej pory Duch Boży w nas mieszka i być może różnimy się jako ludzie różnymi rzeczami. Możemy się różnić e, właśnie ty, tymi, tymi szczegółami, że tak powiem, jako ludzie. Ale ważne jest to, czy Duch Boży w nas mieszka, bo On nas łączy i On jakby sprawia, że wszyscy jesteśmy jedną rodziną. On sprawia, że jesteśmy dziećmi Bożymi. I bez względu na to, czy jesteś poganinem z, z pochodzenia, czy też Żydem i masz taką super szlachetną linię, <laughs> rodowód, <laughs> to i tak potrzebujesz Chrystusa, który ciebie zbawi, bo bez tego jesteś niczym. Apostoł Paweł, który miał, powiedzmy, najwięcej takich zalet, jeśli chodzi o ludzkie pochodzenie, i tam wymienia, mówiąc o tym, że Hebrajczyk z Hebrajczyków, tutaj jeśli chodzi o gorliwość, to faryzeusz, prześladowca Chrystusa, to znaczy, że był taki bardzo gorliwy, jeśli chodzi o judaizm. I, i te wszystkie mm, różne ludzkie, że tak powiem, kwalifikacje miał na bardzo wysokim poziomie. Wykształcony, gorliwy, jakby z bardzo dobrym pochodzeniem, z dobrym wykształceniem. I co z tego? Mówi wtedy apostoł Paweł, że to wszystko uznałem za śmieci. To wszystko uznaję za śmieci w porównaniu z, z tą największą wartością, jakie jest poznanie Chrystusa. Tak więc my również, tak samo jak apostoł Paweł, powinniśmy postępować. My również powinniśmy <laughs> przykładać wagę do rzeczy duchowych, a nie do rzeczy cielesnych. Apostoł Paweł to wszystko przyrównał do śmieci. To naprawdę nie ma, nie ma znaczenia. Owszem, może ci to dawać pewne możliwości. Jeżeli wykorzystasz te możliwości ku temu, żeby głosić Ewangelię, super. Ale jeżeli wykorzystasz to jako miejsce porównywania się z innymi ludźmi i czerpania jakiejś chluby i, i bycia, wywyższania się, to, to jest bardzo źle. To jest bardzo źle. Panie Boże, ja Ci dziękuję za to, że Ty zwracasz naszą uwagę na to, że wszyscy w Tobie jesteśmy jakby zrównani przez Twoją miłość, zrównani przez, przez Twoją wspaniałość, że Ty nas wybrałeś, że Ty przyszedłeś do nas, znalazłeś nas w tym stanie, kiedy byliśmy daleko od Ciebie i że możemy być Twoimi dziećmi. Dziękuję Ci, Boże, za to. Dziękuję Ci za to, że napoiłeś nas swoim duchem. To jest takie piękne sformułowanie, że Ty nas napoiłeś, także jesteśmy napojeni, niczego nam nie brakuje. Jesteśmy pełni Twojego ducha, że jesteśmy zanurzeni w Twoim duchu, że jesteśmy teraz w innej rzeczywistości, gdzie Ty rządzisz, gdzie Ty działasz. Tobie niech będzie chwała za to, że nasze życie się zmieniło i że możemy żyć według innych reguł, według innego ducha. I że Ty lubisz w nas być, że Ty lubisz w nas mieszkać, że Ty chcesz w nas być. To jest wielkie wyróżnienie dla nas. Ty, Jezu, jesteś jedynym wyróżnieniem, z którego chcemy czerpać radość i szczęście. Ty jesteś jedyną naszą ozdobą, jedynym naszym medalem i certyfikatem wartości, że tak powiem. Że Ty nas znalazłeś, Ty się do nas przyznałeś i Ty nas zbawiłeś. Tobie niech będzie chwała. W Jezusie Chrystusie modlę się. Amen. Amen, kochani. Dziękuję Wam bardzo za ten wspólny poranek. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze i pamiętajcie, dzisiaj o godzinie siedemnastej kolejny odcinek Tłustej Owcy na moim kanale. Nie zapomnijcie zajrzeć. Z Panem Bogiem. Pa, pa. Żegnamy Was z koteczkiem. Pa, pa.